Jeszcze jedna rzecz w temacie badań tych miodów, słuchajcie. Ja postaram się to wszystko zebrać i napisać taki krótki, jakby można powiedzieć, artykulik i wrzucę gdzieś na naszą stronę Miody z Wąchocka prawdopodobnie, albo może Pszczelarz TV, no nie wiem. Gdzieś to wrzucę w każdym razie, żebyście mogli się z wynikami tych badań tak bardziej na spokojnie zaznajomić. Wrzucę PDF-y i tak dalej, ale jedną rzecz chciałem jeszcze, słuchajcie, tu szukam, o, tu mam. Jedną rzecz jeszcze chciałem poruszyć, bo z racji tego, że badania miodu odbyły się przy wsparciu moich obserwujących, bo była drobna zbióreczka na przeprowadzenie tych badań, bo to tanie rzeczy nie są, to żeby nie było, tu jest, słuchajcie, no niestety kamera przednia jest obrócona, ale tutaj widzicie, o tutaj, jedne badania były 1140 zł, a drugie badania tutaj, tylko aparat złapie ostrość, 2349,95. Żeby nie było, że tam wydałem na głupoty, nie? Było na zrzutka, było ustawiona czwórka równo i ja zakończyłem bardzo szybko tę zbiórkę, żeby się właśnie nie uzbierało więcej, żeby nikt mi później nie zarzucał, wiecie, że tam o, Bóg wie ile zebrał, w ogóle, nie wiem, jeździ na rameny potem za nasze pieniądze i tak dalej. Więc jakby przedstawiam tutaj te dwie fakturki. No to jest 3400, nie? To jakby pamiętajcie, że 6 stówek mamy jeszcze, wiecie, w zapasie i to pójdzie na kolejne badania, bo jeżeli chodzi o ten miód 35-letni, no to wiadomo, że już nie ma co badać. Natomiast te 5 próbek, ja w dalszym ciągu mam te 5 próbek i będziemy mieli badania, mam taki plan, żeby zrobić badania cykliczne co roku, bo ja miałem w sumie jakby z każdego, miałem 4 próbki, tak? Czyli w zamrażarce miałem 4 słoiczki, w lodówce miałem 4 słoiczki, na szafce, w szafce, w piwnicy i tak dalej. Ale się okazało, słuchajcie, że do tych badań, które myśmy zlecili, czyli HMF, liczba diastazowa, kwasowość, pH i aktywność antyoksydacyjna, nie potrzeba aż tyle miodu i te próbki można było podzielić na pół, więc mamy jakby 2 razy więcej próbek. I ja chciałem zrobić tak, po roku, po dwóch, po pięciu i po 10, a tu się okazuje, że prawdopodobnie i co mnie zaskoczyło właśnie, że te zmiany są takie szybkie, że ten miód, który był na szafce, miał dostęp do ciepełka i do światła słonecznego, już jest jakby poza normami, nie? Że on po roku już się spipczył. Trzeba by na dobrą sprawę zrobić drugie takie badania na przykład z podziałem na miesiące, bo tu się okazuje, że wiecie, ten miód na blacie to po roku już jest do wywalenia, można <laughs> powiedzieć prawie że, więc trzeba by badać co miesiąc, nie? Po jakim czasie on się tam degraduje. Ale plan jest taki, żeby badać jakby co roku, bo mamy więcej próbek, więc spokojnie możemy zrobić po roku, po dwóch, po trzech, po czterech, po pięciu, po 10, potem także bardzo dziękuję za wsparcie i będziemy badać dalej, a ja to postaram się na stronę właśnie wrzucić w postaci jakiegoś takiego podsumowania.